Test wiedzy o Minecraft. Mibex, jeżeli strzała w kompasie jest skierowana w górę, to znaczy, że patrzysz się w jakim kierunku?
Mm, w North.
Nie, to znaczy, że patrzysz się w kierunku środka świata. Alex, czy istnieje wersja, w której kiedyś dało się skraftować nić?
Tak.
<laughs> Nie, nie istnieje.
Nie.
<laughs> Y, Mibex, co trzeba dodać do klarownej mikstury, aby otrzymać potkę regeneracji?
Mhm, na pewno.
Co to jest klarowna mikstura?
Klarowna mikstura to jest Awkward Potion.
Eee, nie wiem.
Łzę gasta. <laughs> Alex, ile kosztuje chińska wersja Minecrafta? Możesz się pomylić o dziesięć dolarów. Przestań mu blok niszczyć.
No to dwanaście dolarów.
Nawet
Yy, <laughs> nie, jest za darmo. Mibex, w którym roku powstała chińska wersja Minecrafta? Możesz się pomylić o dwa lata.
dwa tysiące... Nie wiem, piętnasty?
Dobrze, w dwa tysiące szesnastym, czyli dobrze.
O!
O, dobra, Alex, jaki mob wydaje ten dźwięk?
<laughs> No co?
<laughs> No.
No co to jest za dźwięk, no? <laughs> Nie wiem, no to... To brzmi jakby, nie wiem, kichał ktoś i to było przyspieszone, no.
No, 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 no. No jaki mob kicha? No jest jedyny mob, który kicha w grze. No halo, Alex.
Ten wiem, panda! Panda!
Dobrze, dobrze.
Panda!
Y, Mibex, jaki jest najniższy blok w Minecrafcie?
What?
Czyli wiesz, tak jak na przykład slaby to jest połowa bloku, czy tam jedna trzecia, albo śnieg to jest taki też kawałek bloku. To co jest najniższym?
Nie wiem. Trapdoor?
Nie, nie trapdoor, dywan. Dobra, ale jeszcze jedno pytanie do Alexa. Wszystkie nieżywe moby są odporne na efekt zatrucia, czyli na przykład zombie. Nie możesz zatruć zombiego. Na jaki efekt jest odporny slime?
Eee... <laughs> No slowness?
Nie. Na tę <laughs> miksturę zaszlamienia.
No tak.